A co gdybym wam powiedział, że istnieje związek między pleniącym się dzisiaj niskim poczuciem własnej wartości, a wyścigiem szczurów i spieszeniem się nieustannym? Wierzylibyście? Zwykle jak się nad tym zastanawiam, a zastanawiałem się ostatnio nad tym tematem bardzo długo, ponieważ obejrzałem rewelacyjny vlog, który zresztą wam podlinkuję tutaj na kanale Dani Lee, to jest architektka, poświęcony chorobie szybkości, która infekuje naszą kulturę. Taki jest dosłowny tytuł. I Dami Lee bardzo słusznie tam, z perspektywy zresztą osoby zajmującej się pracą kreatywną, tłumaczy, że nasz mózg jest w stanie, w odróżnieniu od naszych mięśni, tak swoją drogą, dać z siebie tylko tyle, ile pozwala, a nie tyle, ile może. Mięsień lubi się rozciągać, mięsień lubi być trenowany, ba, nawet jak przetrenujemy mięsień, to taką kontuzję można szybko wyleczyć, potem się on regeneruje i idziemy dalej, możemy brać większe sztangi, większe ciężary, bardziej przypakować i będziemy wtedy silni. Wyrobimy sobie odporność na ból, wyrobimy sobie odporność na wysiłek fizyczny i będziemy w stanie znieść więcej. Coś wam to przypomina? Czy to czasem nie jest ta sama argumentacja, którą słyszą osoby z depresją? Albo słyszą osoby, które sobie nie radzą psychicznie? Albo takie, które są niepewne, że mają po prostu wyrobić sobie grubą skórę i odporność na różnego rodzaju problemy. W naszej rzeczywistości zaczęto traktować mózg jako po prostu kolejny z mięśni, który trzeba wytrenować i który przede wszystkim trzeba poddać stosownym obciążeniom. Jak patrzę retrospektywnie z pozycji tej, w której jestem w tej chwili, na całą moją edukację, to widzę tam taki moment paniki wśród wszystkich, którzy się edukacją zajmowali, to znaczy, dobra, okej, teraz tak, teraz musimy nadrobić wszystko to, co przez ostatnie 250 lat było w nauce we wszystkich dziedzinach. Dobrze, tutaj mamy podstawę programową, tutaj mamy stosowne godziny na wszystkie zajęcia, dobrze, tu jest egzamin, żeby sprawdzić, czy ludzie na pewno to umieją, ponieważ jeżeli nie będą tego umieć, to będą złym inżynierem i wszyscy umrą później, jak przejadą tym mostem, ponieważ most się zawali, będzie źle zaprojektowany. Dobra, wielka odpowiedzialność na nas ciąży. To jest taki split second i wszystkie te argumenty, które słyszycie na temat edukacji i istoty, od wszystkich osób, które w panice chcą zostawić ten model, który jest w tej chwili, ponieważ właśnie mają takie przekonanie, że trzeba szybko i efektywnie przygotować każdego człowieka do tego, żeby był kopią swojego poprzednika.
Ja uważam, że jest to rozumowanie fatalne, natomiast jest jeden zasadniczy minus mojego stanowiska. Mianowicie niewątpliwie takie przygotowanie sprawdza się w gospodarkach kapitalistycznych. Zwłaszcza patologicznych gospodarkach kapitalistycznych, czyli we wszystkich Januszeksach spółka bez żadnej odpowiedzialności. O, tam świetnie się tego rodzaju rozumowanie sprawdza i co więcej, przypuszczam, że każda osoba zatrudniona w takim miejscu powie z stuprocentową pewnością: Krzysztof, to jest konieczne. Mnie to uratowało. Zła informacja dla takich osób, ten film nie jest dla was. Dobra informacja dla wszystkich innych, to, że ludzie tak myślący urządzili nam świat, nie oznacza, że tak świat musi być urządzony dla wszystkich. To raz i dwa, nie oznacza to również, że jest to efektywne. Kapitalizm bowiem, i to teraz powiem najprostszą rzecz w świecie, najłatwiej rozpoznać, jak się przypatrzy wykresom giełdowym. Macie hossę i macie bessę, tak? Jest krzywa, która sobie rośnie i później spada. I to jest naturalne. Tak samo jak naturalne dla kapitalizmu są okresowe kryzysy gospodarcze. To nie jest tak, że był kryzys w 2008 roku i świat się skończył. Nie, świat się nie skończył, nikt nie został skazany. Wszyscy bankierzy, którzy mieli zarobić, zarobili i co więcej, te same osoby cały czas się pojawiają, tylko że w nowych odsłonach. Wszystko było zaplanowane i wszystko jest w normie. Tak to ma wyglądać. Wiecie, co tak nie działa? Mózg. Wiecie, co tak działa? Mięsień. Mięsień jest przyzwyczajony do tego, że jest nagle duży wysiłek, duży wysiłek, trzeba pociąć ciężary, a potem uwalamy się przed Netflixem i regeneracja, nie? Albo sauna, albo kąpiel, prysznic i czujemy, że tak, o, całe to zmęczenie odpływa i regenerujemy się i zastrzyk endorfin i czujemy, że możemy góry przenosić. No to z perspektywy osoby pracującej kreatywnie 15 rok mogę powiedzieć, <laughs> mózg tak nie działa, przykro mi, nie w pracy kreatywnej. Mózg nie będzie działał w ten sposób, że raz jest wszystko wspaniale, a potem no, trzeba się zmobilizować, chwilę to potrwa, ale potem znowu będzie cudownie i sobie odpoczniemy. Tak działa oczywiście zdrowy mózg w zdrowym ciele zamkniony. Natomiast problem polega na tym, że w którymś momencie każdy z nas zaczyna mieć różnego rodzaju choroby, które sprawiają, że jego niezawodne dotąd ciało nagle zaczyna być zawodne i wtedy wszystkie te problemy, które ma nasz mózg, nagle okazują się o wiele bardziej kłopotliwe niż wprzódy nam się to mogło wydawać. Mózg więc nie jest mięśniem. I ciągłe zmuszanie się do tego, żebyśmy byli w tej gonitwie i starali się nadrabiać różnego rodzaju zaległości, jest przepisem na to, żeby go przetrenować, a przetrenowany mózg nie charakteryzuje się tym, że zregeneruje się po 2 tygodniach odpoczynku. On się nie zregeneruje i po 2 miesiącach odpoczynku. Czasem i po 2 latach, a czasem i w ogóle.
Przetrenowany mózg to jest ciężka sprawa, biorąc pod uwagę to, jak bardzo nasza medycyna jest jeszcze w powijakach, jeżeli chodzi o znajomość tajników ludzkiego mózgu i tego, dlaczego on funkcjonuje tak, funkcjonuje w zasadzie w ogóle, jak działa i co to jest myśl. To co to jest myśl kreatywna, co to jest wyobraźnia, to jest dopiero kłopot. Filozofia odpowiadała na te problemy. Filozofia starożytna, która była zainteresowana człowiekiem i tym, żeby studiować człowieka w jego naturalnych warunkach, a nie człowieka wytresować do tego, żeby był przystosowany do zapieprzania bardziej i bardziej. Taka filozofia jest przyjazna w dzisiejszych czasach, bo mówi nam, dobrze, to jak trzeba się efektywnie uczyć, jak szybko zapamiętywać, jak zorganizować sobie pracę i czas wolny tak, żeby maksymalnie dużo zarobić. O, takich ludzi znajdziemy mnóstwo w sieci. I będą filmy, poradniki i skierują nas tutaj na jogę, tam na medytację, ale wszystko zawsze będzie miało ten cel, nie? Nadrzędny. Że robisz to po to, żeby pracować efektywniej, żeby zarobić więcej. Ja proponuję pewien eksperyment myślowy, którego nauczyli mnie moi rodzice. Pomyślcie w różnych sytuacjach, w których wydaje się wam, że najbliższa rzecz, którą musicie zrobić na szybko, nie jest możliwa do zrobienia z uwagi na czynniki zewnętrzne, na które nie macie wpływu. Ostatnio mieliśmy dwa dobre czynniki zewnętrzne, wojna i pandemia, no ale tak się składa, że one nie sprawiły, że jakoś nawyki pracodawców, nauczycieli i profesorów uległy zmianie. Nad czym osobiście mogę tylko ubolewać, bo wydaje mi się, że sytuacje skrajne są takim probierzem, papierkiem lakmusowym naszych zachowań. No ale wymyślmy sobie inną sytuację. Powiedzmy, że nie dajcie bogowie, odjęło wam dwie nogi, albo nie widzicie na jedno oko, albo straciliście zmysł powonienia, a pracujecie akurat w fabryce perfum. Wiecie, tego typu rzeczy. I zadajcie sobie kluczowe, ale bardzo smutne pytanie. Jak długo zajmie zespołowi waszemu, tym wspaniałym koleżankom i kolegom, którzy tak was wspierają, zapomnienie o tym, że w ogóle istniejecie? Jak szybko firma zrekompensuje brak jednej komórki wyewoluowaniem dwóch innych komórek? Ile czasu zajmie pracodawcy znalezienie zastępcy na wasze stanowisko? Jak bardzo się będą przejmować faktem, że chcecie wrócić? Wszystkie pytania, jak prawdopodobnie już przeczuwacie, generują jedną odpowiedź i brzmi ona albo nie, albo że nie ma to absolutnie żadnego znaczenia. I moja propozycja jest taka. Skoro nie ma to żadnego znaczenia, to zacznijmy bardzo precyzyjnie dozować to, co dajemy swoim pracodawcom czy ludziom, którzy od nas czegokolwiek oczekują.
Nie mówię o tym, że należy do zamiast 100% to teraz 0. Nie. Dajcie 80% z tego, co umiecie. 60%. Niech ta krzywa kapitalistyczna nie będzie stroma. Wypłaszczcie ją troszeczkę. Pomyślcie sobie, okej, tyle będę dawać przez najbliższe 5 lat. Może w siódmym roku troszeczkę wyjdzie, a będzie jakaś podwyżka, czy coś. Jak nie będzie, to nie. Zróbcie sami ze sobą taki zakład, żeby nie ujawniać pełni swojego potencjału, bo, i to mogę powiedzieć z własnego doświadczenia, jak pokażecie w pierwszym dniu pracy, szkoły, studiów, a wtedy nasz mózg strasznie chce to zrobić, bo chce wszystkim zaimponować. Ile potraficie, czego to nie umiecie, kogo to nie znacie. No to wszyscy oczywiście zaczną was lubić, cenić i tak dalej, zapraszać tu i ówdzie. No ale wiecie, dacie tyle, oczekiwanie jest, jak zawsze w kapitalizmie, że będzie wzrost. Żadna firma, która odnosi sukces, nie jest firmą, która generuje taki wzrost, płaski. A on jest dla nas najzdrowszy bardzo często. Zwłaszcza dla ludzi, którzy nie lubią rywalizacji, nie lubią konkurencji, nie spełniają się w tym. Oni by chcieli sobie tak żyć przez całe życie w miarę możliwości. A tymczasem pokażą, jacy są wspaniali pierwszego dnia, no a za tydzień okazuje się, nie, no to przecież to już jest normalne. To jest norma. Ja się spodziewam od ciebie takich wyników, a teraz chciałem czegoś więcej. Powie pracodawca, powie ktoś, kto będzie wymagał od was czegoś. Sam to usłyszałem wiele razy. I wyciągnąłem z tego lekcje i wnioski dla siebie. Mianowicie pokaż na początku 40%. Jeśli już cię polubią, to znaczy, że będzie ci dobrze w tym miejscu. Jeśli nie, to bardzo możliwe, że gdybyś dał 100% czy 120%, to też by nie polubili. Ale różnica jest taka, że wtedy wy jesteście stratni podwójnie. Ponieważ tracicie nie tylko w relacjach z ludźmi, ale tracicie również zdrowie fizyczne, bardzo często psychiczne. To jest pierwsza rzecz, która jest bardzo kluczowa. Nie ujawniać pełni swojego potencjału. I druga rzecz, która się z tym w pełni wiąże, dlaczego my ujawniamy ten nasz potencjał tego pierwszego dnia? Pamiętam ten mój pierwszy dzień w każdej szkole, kiedy ja chciałem, dobra, to będzie to miejsce, w którym będę postrzegany jako ktoś normalny. To się nigdy nie udawało. No Jezu, nigdy. Ale próbowałem. I zawsze to był ten pierwszy dzień, tydzień. Jest tak dlatego, że w którymś momencie naszego życia, możemy się tego oduczyć wprawdzie, ale jest to dość trudne, orientujemy się, że szukamy walidacji, czyli wartościowania na zewnątrz. Ja się na szczęście dla siebie tego oduczyłem, ale niedawno. Parę lat temu, będzie z 5-7.
A poszukiwanie walidacji i wartościowania z zewnątrz ma tę wadę, że jesteśmy przygotowani do tego, że każdy nas albo pochwali, albo zgani, czyli da nam ocenę, oceni nas i my nie będziemy w stanie sami siebie oceniać, tak jak wam tłumaczyłem w filmie, zresztą postaram się wam ten film podlinkować. I o ocenianiu. Więc ocenianie jest ważne i samoocenianie się również jest ważne. Natomiast jak czerpać te walidacje z wnętrza, kiedy cały czas wyczekujemy, że ktoś nas oceni, kiedy cały czas wyczekujemy, że to ktoś nam powie, czy jesteśmy dobrzy, czy nie. W związku z powyższym oczywiście robimy wszystko, żeby się pokazać od jak najlepszej strony i żeby generować szybko wyniki, tak? Bo wtedy wszyscy będą mówili, o proszę bardzo, jak on się rozwija, no Krysiu, Zbysiu, zobaczcie, zobaczcie, jak Marcin tutaj pięknie zrobił, to wy też zróbcie tak. No oczywiście, że będziemy chcieli, żeby wszyscy tak pracowali, żeby nasza firma też stonks, prawda? To nie jest rozwiązanie dobre dla naszego stanu psychofizycznego zatem w podwójnym wymiarze, bo nie dość, że ujawniamy swoje różnego rodzaju atuty zbyt wcześnie, to jeszcze do tego wszystkiego czerpiemy walidację i wartościowanie z zewnątrz i oduczamy się czerpać go z wnętrza nas samych. Nie powiem wam, jak to zrobić. Jest to bardzo trudne. Ja miałem różnego rodzaju sposoby, czasem absurdalne, które działały, ale działały one tylko w moim przypadku, to znaczy w przypadku człowieka, który zajmuje się bardzo niszową dziedziną i zna się na niszowych rzeczach. To znaczy fantastyka i gry wideo, wtedy, kiedy ja zaczynałem się tym zajmować przynajmniej, to było to bardzo niszowe. W związku z powyższym do dowolnego pomieszczenia wszedłszy, mówiłem sobie, okej, rozmawiam z ludźmi, którzy mogą się czegoś nauczyć ode mnie, ale nie odwrotnie. I to bardzo pomagało. Chociaż było sztuczne na początku. A potem się nauczyłem patrzeć na to jako coś absolutnie normalnego, że okej, że tak, wiem coś, co jest właśnie takie ciekawe, hermetyczne, to ja się tym teraz podzielę i będzie fajnie. I przestałem już kompletnie myśleć na temat tego, jak ktoś mnie oceni. Jest 8 miliardów ludzi na tej planecie, okej? W którymś momencie natraficie na osoby, które was po prostu nie będą trawiły. I niewytłumaczalnie. I choćbyście nie wiem, co zrobili, to ich do siebie nie przekonacie. A jeżeli chodzi o takich niezdecydowanych, to ja z perspektywy mizantropa po 30 powiem, no nie wiem, czy warto. Ja już się wolę otaczać ludźmi, którzy będą raczej nieść mi pomoc i również, którym ja będę się w stanie tym chętniej odwdzięczyć za owąż pomoc i sam pomoc nieść, niż ludźmi, którzy są na starcie problematyczni. Bo życie jest krótkie, a w tym życiu jesteśmy najważniejsi my. Bo tak jak wam powiedziałem, w którymś momencie, myśląc ad absurdum, dojdziecie do sytuacji, w której wygenerujecie parę takich scenariuszy, które pokażą wam bardzo precyzyjnie, jak długo zajmie ludziom czas zapomnienie o was. Tak, to brzmi smutno, ale nie musi.
Bo to, za co rzeczywiście odpowiadamy, to to, żeby odcisnąć jakoś swój ślad na tej planecie. Twórczością artystyczną, robieniem najlepszych stołów, jakie można robić, które będą służyć później pokoleniom, albo wymyślaniu nowego kodu, który na przykład sprawi, tak jak w przypadku Ethereum, że będą mogli generować mniejsze zużycie prądu. To za tym zadecydowała jedna genialna linijka kodu, jest o tym film Johnny'ego Harrisa, który wam podlinkuję w opisie, jak nie zapomnę. To mogą być drobne rzeczy, ale one odciskają ślad i warto być z nich dumnym. Nawet jeżeli wam się wydaje, że to jest coś nieznaczącego, że to jest błahostka, bo wy to umiecie, łatwo wam to przychodzi. Na pewno jest ktoś taki na ziemi, komu to przychodzi z trudem. Więc bądźcie dumni z tego, co robicie i starajcie się być może nie właśnie najlepszymi. Mimo że wszyscy nas do tego zachęcają, mimo że są te wszystkie konkursiki piękności, wyścigi szczurów, podia, nagrody za wysługę lat, za zasługi na rzecz, oceny, certyfikaty dla najlepszych. I punkty oczywiście, które mają nam dać złudę obiektywnej oceny. Zapomnijcie o tym wszystkim i starajcie się być po prostu dobrzy. W obydwu znaczeniach tego słowa. Dobrzy dla innych i dobrzy dla siebie, ale również dobrzy w tym, co robicie. Nie najlepsi koniecznie. Bo jeżeli jesteście najlepszymi, to już nie można się stawiać lepszymi. Jest taki przemądry cytat z książki Nowa Atlantyda Francisa Bacona, gdzie usiłują wyjaśnić to, że świat utopijny musiał rozsyłać posłańców na zewnątrz. I ten bohater mówi, ale w zasadzie dlaczego? No bo co jeśli na zewnątrz inne państwa staną się lepsze od nas? My już nie będziemy najlepszym, nie będziemy już utopijnym państwem. Musimy cały czas się porównywać ze sobą. Na tym polega przekleństwo systemu, który stawia na najlepszych. Wymusza zestawiania, wymusza rywalizację, wymusza porównania, bo nie ma czegoś takiego jak bycie najlepszym w izolacji. Najlepsze zawsze jest w relacji z kimś. A wam ta relacja jest guzik potrzebna do budowania swojego poczucia własnej wartości. Potrzebna jest pogłębiona relacja samego z sobą. Możliwość usiąścia w fotelu i nie myślenia o niczym. Nie myślenia o deadline'ach, nie myślenia o tym, co jest dalej i nie będziecie o tym myśleć tylko wtedy, gdy nie będziecie się dawać w 100% porównywaniom i rywalizacji. I nie, moi drodzy, odpowiedzią nie jest to, żeby mieć dużo pieniędzy i święty spokój, pracę, która jest mało wymagająca. Tak się wydaje. A prawda jest taka, że zwykle mało wymagające prace, czy prace, które wiążą się z dochodem pasywnym i tak dalej, i tak dalej, są nieprawdopodobnie obciążające psychicznie. Nie fizycznie oczywiście, ale psychicznie. I zbierają żniwo ponure bardzo wśród ludzi, którzy się tym trudnią.
Więc nie zwalajmy, tak? Tak samo jak nie pozwoliliśmy zwalać uzależnień na to, że są komputery i telefony, tylko zastanawiać się nad tym, jak odpowiednio projektować aplikacje, bo to aplikacje mogą być uzależniające i tak samo jak mechaniki w grach mogą być uzależniające, a nie jest winne technologia, urządzenie czy medium. Tak samo nie zwalajmy może winy na okoliczności, na które nie mamy wpływu. Bo jest jedna, na którą mamy wpływ. To znaczy my. To jak się czujemy sami ze sobą. Na to mamy wpływ. Inni też mają na to wpływ, ale trzeba ten wpływ im maksymalnie odbierać. Na tyle, na ile jesteśmy w stanie to zrobić. I wiem, tego się nie da wypracować w ciągu roku. Mnie to zajęło 20 ponad lat, żeby dojść do tego momentu, w którym jestem w stanie się z wami podzielić tym doświadczeniem jako człowiek chorobliwie ambicjonalny, którego chorobliwe ambicje doprowadziły na skraj ruiny zdrowotnej i który żałuje potwornie tego, że wcześniej się nie zorientował, że to nie jest dobra droga. I trochę tego, że okoliczności życiowe sprawiały, że nie mógł się za bardzo zorientować, że to nie jest dobra droga. I gdybym miał sobie powiedzieć te słynne 20 lat temu, co mam zrobić, powiedziałbym: zwolnij. W polszczyźnie, i czerpmy z tego jakąś mądrość, słowo wolny ma dwa znaczenia. Z jednej strony jest to przymiotnik, który jest antonimem do szybki, tak? Znaczy znamionuje powolny dukt, niespieszny, a z drugiej strony przymiotnik wolny odsyła do najpiękniejszej kategorii, jaka istnieje i została wypracowana przez zachodnią filozofię, to znaczy wolności. Ale wolności takiej naszej, wewnętrznej wolności. Czasem po prostu to spieszenie się powoli, mimo że już będące wyświechtaną maksymą filozoficzną, to jest najlepszą lekcją życiową, jaką możemy w ogóle mieć. Nie bez powodu lekarze zalecają, nie wiem, wolne jedzenie chociażby, albo niespieszne organizowanie sobie wypoczynku i treningi oddechowe. Z jakiegoś powodu medytacja nie działa w ten sposób, że macie metronom, tak, który wam mówi, ile czasu zostało do końca medytacji. Potrzebujemy jako ludzie czasem oddechu i wytchnienia, a nie ciągłej zadyszki. I po to w zasadzie zrobiłem ten film, żeby wszystkimi wami się podzielić doświadczeniem człowieka, który był ambicjonalny, chorobliwie, nieprawdopodobnie pracowity zawsze i profesjonalny, a teraz, mimo że odpuścił, dalej jest odbierany jako ktoś, kto ciężko pracuje. I w dalszym ciągu do lustra sobie patrząc, albo do obiektywu kamery, mogę powiedzieć, że tak, przepracowuję się. Ale cały czas jest to proces redukcji, a nie eskalacji u mnie. To tylko dowodzi tego, jak bardzo się przepracowywałem kiedyś i dlatego będę na tym kanale robić film na temat studiów doktoranckich, ale to jest trudny dla mnie temat, przed którym chciałbym bardzo uchronić wszystkich tych, którzy mogliby podjąć złą decyzję w swoim życiu. Natomiast wszystkich was chcę przestrzec przed tym właśnie jednym, żeby nie ignorować tego związku pomiędzy spieszeniem się, rywalizacją i ciągłą gonitwą, a brakiem poczucia własnej wartości i tym, że możemy mieć z tego powodu różnorodne problemy, nawet jeżeli wydawało nam się na początku, że mamy grubą skórę. Mózg to nie mięsień. Mózgu nie da się przygotować na to, że będzie odporny na wszelkie traumy, wszelkie troski, wszelkie problemy. Mózg w którymś momencie ogłosi strajk. I jak ogłosi strajk, to wtedy problem ma całe ciało. I szczerze wam życzę, żeby nigdy was, ale to nigdy to nie spotkało i będę wdzięczny bardzo za historię w komentarzach. Rzadko mówię o komentarzach w filmach, częściej mówię o tym na live'ach, ale jeżeli macie jakieś historie swojego zwycięstwa z tego rodzaju problemami lub przeciwnie, porażki, to podzielcie się nimi, bo i z jednego, i z drugiego możemy się wiele nauczyć i w jednym, i w drugim jesteśmy w stanie sobie pomóc, albo inspirując się, albo nieść jakąś radę. Do następnego.